Witam serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem na ten moment w zasadzie. Jest to rozkład jak gdyby od tej drugiej strony duchowej, tak? To, co niewidoczne dla nas, co chce nam się tutaj pokazać, co chce nam przekazać. Ponieważ nie będę tutaj tytułowała tego rozkładu, bo ciężko jest jak gdyby ubrać w słowa to, co karty mogą w tym momencie pokazać. Po prostu jest to przekaz na ten moment dla Państwa. Dobrze, do wyboru mamy agat różowy, mamy cytryn i mamy jaspis czerwony. Bardzo proszę o intuicyjny wybór jednego z kamieni i zaraz przejdziemy do interpretowania poszczególnych kanałów. Przepraszam, nie kanałów, chciałam powiedzieć kart. Dobrze, moi drodzy, jeszcze chwilkę sobie możecie tutaj wybrać, a ja już rozkładam grupę numer 1, czyli agat różowy. Będzie po trzy karty na grupę, ponieważ jest to taki rozkład lekki, przyjemny, krótki. Dobrze, już mam informację na stole. Jest to przekaz, jeżeli chodzi o grupę agatu różowego. Moi drodzy, co ja tutaj widzę? Przede wszystkim w tej grupie widzę obniżoną energetykę, energię własną. Wy musicie tutaj jak gdyby, znaczy nie wiem, co się zadziało, że ta energetyka jest obniżona, ale wiadomo, że codziennie, że tak powiem, jesteśmy pod wpływem różnych rzeczy, które tę energetykę obniżają i tutaj nawet jest wyszczególnione w pierwszej karcie, że po prostu chodzi tutaj również o to, co spożywacie, o pokarmy, tak? Ponieważ ja mówiłam we wcześniejszych filmikach, że generalnie poprzez jedzenie my jak gdyby jesteśmy w stanie utrzymać swoją energetykę na odpowiednim poziomie, bądź nawet ją jak gdyby zwiększyć, podwyższyć. Moi drodzy, Wy tutaj macie spadek energetyczny, macie bardzo niską tutaj swoją energetykę własną i tutaj są takie zapewnienia od kart, że jeżeli zmienisz odżywianie, czyli jeżeli spojrzysz jak gdyby bardziej treściwie na swoje posiłki, jeżeli wprowadzisz trochę rozrywki do swojego życia, czyli śpiew i taniec jest tutaj jak gdyby wyszczególniony, ponieważ są to, tak jak zawsze mówię, najbardziej dostępne i najtańsze przedmioty, którymi możemy zwiększyć swoją energetykę. Śpiewem i tańcem właśnie, moi drodzy, to jest takie odrodzenie dla ducha, to jest bardzo duże odciążenie i odprężenie dla naszych mięśni i dla naszej głowy, proszę o tym pamiętać. I oczywiście energetyka idzie do góry, więc jest to po prostu bardzo, bardzo dobrze przyswajalna rzecz, jeżeli chodzi o naszą energetykę, śpiew i taniec. Bardzo nam pomaga i bardzo ta energetyka wtedy idzie do góry. Więc moi drodzy, Wy musicie się tutaj zająć sami sobą, ponieważ ja widzę, że Wy jesteście jak gdyby tak pozostawieni sami, Wy w ogóle na siebie nie zwracacie uwagi, a tutaj ta energetyka naprawdę jest na niskim poziomie. Być może nie zauważyliście z jakiego powodu ta energetyka poszła w dół. Natomiast tutaj ewidentnie wyszczególnione jest jedzenie, więc być może to jedzenie tutaj jest głównym czynnikiem, że ta wasza energetyka nie jest na takim poziomie, na jakim powinna. Moi drodzy, tutaj musicie naprawdę zwiększyć swoją energetykę i po prostu zatroszczyć się o siebie. Musicie podwyższyć swoją energetykę i to w ogóle bez dwóch zdań, ponieważ jest ona na poziomie minimalnym, a na takim poziomie, moi drodzy, to zaczynają się różne choroby, różne przeziębienia, bóle głowy, różne, że tak powiem, problemy z żołądkiem, więc tak naprawdę, no moi drodzy, tutaj jest jak gdyby dla Was zalecenie, ale zarazem ostrzeżenie. Wy musicie tą energetykę jak najszybciej podnieść, ponieważ bardzo niski poziom energetyczny ma grupa numer 1, czyli agat różowy. No i to jest wszystko, co chciałam powiedzieć dla tej grupy. Moi drodzy, tutaj jest naprawdę ostrzeżenie, że musicie zwiększyć swoją energetykę własną i to w ogóle bez dwóch zdań na już. Dobrze, teraz cytryn. Moi drodzy, jest to ogólny rozkład, więc tak naprawdę te wiadomości, które mamy w tych kartach, mogą być tak naprawdę zupełnie odnośnie innych tematów, ponieważ to jest to, co na ten moment dana grupa powinna wiedzieć. To nie jest żaden konkretny temat, po prostu to, co chcą nam karty pokazać, tym bardziej, że są to te karty duchowe, więc jak gdyby od drugiej strony, tak, pokazują nam informacje. Dobrze, ja chwilkę spojrzę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o grupę numer 2, czyli cytryn, tutaj jak gdyby większość z Was, o ile nie wszyscy, no ale na pewno nie wszyscy, ponieważ wszystkich nie złapałam energetycznie, natomiast większość z Was może mieć tutaj tendencję do jak gdyby zdolności paranormalnych, tak? Chodzi tutaj o jasnowidzenie, jasnosłyszenie, może jasnoczucie. Chodzi tutaj o wszelkie takie talenty jak gdyby paranormalne, tak? Ponieważ jeżeli pokazuje mi się karta wróżki, to są to jak gdyby zdolności spoza tego drugiego świata, spoza sfery duchowej. Moi drodzy, tylko tutaj jest zapewnienie, bo macie tutaj pudełko Boga i w tym kontekście kart pokazuje mi to taką rzecz, że Wy musicie jak gdyby nawiązać lepszy kontakt z górą, tak? Ponieważ Wy macie nadane z góry pewne zdolności, jasnowidzenia, jasnoczucia, tak jak powiedziałam, prehignacji chociażby. Natomiast, moi drodzy, Wy jak gdyby macie nadane te zdolności, tak? Natomiast z racji tego, że Wy nie kontaktujecie się z górą i tak naprawdę możecie nawet nie mieć dobrego kontaktu z samym sobą, ze swoim wnętrzem, tak nie są te zdolności być może aktywowane u Was. Ponieważ ja tutaj widzę właśnie to w blokadzie, tak? Ta karta jest w blokadzie, czyli Wy macie jak gdyby duże predyspozycje do paranormalnych takich rzeczy, parapsychicznych, natomiast Wy tutaj jesteście w blokadzie z racji tego, że nie łączycie się z tą drugą stroną, nie chcecie tego rozwijać, nie chcecie zdobyć informacji na temat tego, co zostało Wam dane. Ponieważ, moi drodzy, to, że macie dar nadany, to jest jedno, ale my musimy go aktywować, tak? My musimy go uaktywnić, my musimy wiedzieć, jak się z nim w ogóle obnosić i w ogóle jaki dar mamy, musimy być tego świadomi. A Wy może, że tak powiem, przez tą blokadę nie jesteście w ogóle świadomi, że jakikolwiek dar macie z góry, tak? Więc moi drodzy, tutaj są bardzo mocne karty, jeżeli chodzi o zdolności takie paranormalne, ponieważ i wróżka, i bogini to są karty, które pokazują mi po prostu o predyspozycjach duchowych, zwiększonych predyspozycjach duchowych. Więc moi drodzy, tutaj warto się zagłębić w siebie i zacząć medytować oraz rozmawiać z górą, po prostu rozmawiać z górą, ponieważ ja mam wrażenie, że niektórzy z Was mają po prostu, tak jak ta karta mówi, karta wróżek, macie dar od góry, tylko możecie nie być jeszcze tego świadomi, że ten dar w ogóle posiadacie. Więc moi drodzy, tutaj warto medytować, warto rozmawiać z górą i warto się zagłębiać w siebie, tak? Samopoznanie tutaj jest niezwykle istotne. Dobrze, moi drodzy, ostatnia grupa to jest jaspis czerwony. Zobaczymy, co jaspis czerwony chce powiedzieć grupie numer 3. Bardzo ciekawe tutaj są informacje, powiem szczerze, bo tak jak mówię, jeżeli nie nazwiemy konkretnie rozkładu, to pokazuje nam się to, co powinno nam się pokazać, tak? Czyli generalnie wszelka różnorodność przy każdej grupie. Dobrze, moi drodzy, trzecia grupa ma już 3 karty dla siebie, ja tylko spojrzę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o grupę numer 3, czyli jaspis czerwony, ja tutaj widzę osoby, które jak gdyby mają w swoim życiu odegrać rolę osób, które jak gdyby pomagają innym osobom, tak, innym ludziom, są takimi dobrymi duszami, takimi aniołami, tak, jak tutaj ten anioł na tej karcie. Generalnie, moi drodzy, chodzi o to, że Wy możecie mieć takie cechy, które jak gdyby są bardzo pomocne dla innych ludzi. Wy możecie być niezwykle empatyczni, niezwykle czuli. Możecie być jak gdyby wyczuleni, wrażliwi na krzywdę innych ludzi. I tak naprawdę to jest Wasza posługa w tym życiu, tak? Żebyście swoje tendencje do pomocy innym ludziom, swoje dary, swoje jak gdyby talenty urzeczywistniali, ponieważ ja w tej grupie widzę bardzo dużą, mocną grupę osób, które są tak zwanymi osobami do wspierania innych ludzi w tym życiu, tak, w tym wcieleniu. Wy macie być może taką wewnętrzną moc jak gdyby wspierania ludzi, przekazywania im jakiejś mądrości, być może macie posłuch u tych ludzi. Natomiast ja tutaj widzę osoby, które mają rolę tak zwanego opiekuna, tak? Pocieszyciela, opiekuna, osoby, która zawsze doradzi, która zawsze wesprze.
Więc generalnie, moi drodzy, tutaj w grupie numer 3 mogą pojawić się takie osoby, które właśnie mają taki dar i mają taką rolę życiową w tym życiu, w tym wcieleniu. Ponieważ jest to bardzo mocno tutaj określone, że te osoby jak gdyby są po to, żeby pomagać innym ludziom, żeby wspierać innych ludzi, żeby być takim kołem ratunkowym w ciężkich chwilach. Więc moi drodzy, generalnie bardzo, że tak powiem, wspaniała cecha, wspaniała, piękna cecha, ponieważ nie każdy ma takie predyspozycje, takie tendencje, a Wy tutaj macie jak gdyby narzucone z góry, nadane z góry, nie narzucone, nadane z góry takie cechy, które jak gdyby pomagają innym ludziom w życiu, tak? Dzięki Wam niektóre osoby mogą jak gdyby rozkładać skrzydła, mogą lecieć dalej, mogą się rozwijać, mogą jak gdyby poznawać samego siebie i mogą jak gdyby rozwijać swoje talenty, odkrywać swoje talenty. I Wy jesteście takimi dobrymi duszkami, tak? Dobre dusze tutaj na tej ziemi. Tak tutaj widzę grupę numer 3. Generalnie jakbyście mieli rolę na te wcielenie, żeby pomagać innym ludziom, żeby być takim aniołem, tak? Na dwóch kartach praktycznie macie takiego anioła ze skrzydła, na trzech w zasadzie. Wszędzie macie anioły. Tu macie anioła ze skrzydłami, tutaj macie mądrego anioła i tutaj macie jeszcze trzeciego anioła. Więc tak naprawdę, moi drodzy, grupa numer 3 to może być grupa ludzi, które są takimi aniołami u nas tutaj w tym wcieleniu dla nas wszystkich, tak? Takie anioły, które zawsze pomogą i zawsze pokażą prawidłową drogę. Więc tak widzę tutaj osoby numer 3, które wybrały tą grupę, tak? Dobrze, moi drodzy, to karty nam na dzień dzisiejszy chciały pokazać. Uważam, że dość treściwe informacje. Mam nadzieję, że sobie Państwo coś, cokolwiek wezmą z tego do siebie. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.